O! A! Siemka, dawno nic nie wrzucałem na kanał, więc chciałem się z wami podzielić jednym takim przemyśleniem. Jestem właśnie w Andorze, a właściwie to chyba już w Hiszpanii. Wiem, że tam jest Hiszpania, tam jest Francja, a za mną jest Andora. Jestem przy pięknym miejscu, na jakimś szczycie, ma może z 2800. Przesolowałem taką łatwą drogę, żeby tutaj wejść. Do końca nie wiem, jak się nazywa. <laughs> Tam jest Pic, Coma, nie pamiętam, najwyższy szczyt Andory w każdym razie ma prawie 3000 metrów. I siedzę sobie tutaj, właściwie spotkałem się tylko jednego Hiszpana z Toledo, Christiana, z którym trochę porozmawiałem, ale było mu zimno, więc zaczął zbiegać na dół, bo był biegaczem. I siedząc sobie sam godzinę na szczycie, zacząłem się zastanawiać. Zacząłem tak jakby kontemplować piękno, które tutaj jest, bo tak naprawdę, jeśli nie patrzeć w stronę Andory ze szczytu tego najwyższego, tylko patrząc na zachód, w stronę granicy hiszpańsko-francuskiej, to tak naprawdę widzimy tylko góry. W ogóle nie widzimy cywilizacji. <laughs> Jest to na swój sposób niesamowite. Jest po prostu tak pięknie. Doliny są złote, tak naprawdę trochę przypominają połoniny nasze bieszczadzkie. Plus mamy ogrom gór, które wyglądają jak nasze Tatry zachodnie. Po horyzont nie widać żadnego śladu cywilizacji. I siedzę sobie na tym szczycie, mam piękne jeziora z krystalicznie czystą wodą na dole. Mam przede wszystkim ptaki. Ptaki, które są takim symbolem wolności, które są symbolem takiej ulotności, takiego majestatu. Są po prostu przepiękne. Są przepięknymi zwierzętami, na które nie wiem, czy ktoś nie lubi. Szczególnie duże, duże ptaki, duże ptaki drapieżne. No są przepiękne. I siedzę sobie i kontempluję to piękno i dopadła mi taka jedna straszna myśl, że kurczę, jestem w tak pięknym miejscu, a jedyne, o czym myślę, to żeby znaleźć internet tylko po to, żeby tą chwilą się podzielić z kimś. Z kimś bliskim, z rodzicami, z rodzeństwem, z przyjaciółmi. I to jest na swój sposób straszne. I tutaj puenta filmu, czy też książki, w ogóle życia Chrisa McCandlessa, czy książki Into the Wild, świetnie pasuje do tego momentu i świetnie go rozumiem. Że szczęście może być... Szczęście jest prawdziwe tylko wtedy, kiedy możemy go z kimś dzielić. I wiele razy w życiu miałem takie sytuacje. Ja byłem naprawdę w wielu pięknych miejscach, kiedy po prostu chciałem pokazać to miejsce komuś bliskiemu, mamie, tacie. Pamiętam, jak szedłem Camino w zeszłym roku, to mówię, kurczę, ale chciałem być tu z tatą po prostu i chciałem pokazać to wszystko. <laughs> No, moi rodzice za kilka dni idą na Camino, więc to jest fajne, że ich na to namówiłem. <laughs> Trochę zmusiłem, bo im kupiliśmy bilety z rodzeństwem.
I to taka mała dygresja, że fajnie jest z kimś dzielić szczęście. To nie musi być, nie wiem, dziewczyna, narzeczona czy narzeczony. To po prostu może być twój kumpel. A może pies? Jak ktoś lubi. Nie wiem, może to, co gadam, jest głupie, ale to nie jest takie pierwsze, lepsze uczucie. W każdym razie zrobiło się <laughs> już bardzo późno. Tak sobie siedzę od 2 godzin. Najpierw na jednym szczycie godzinę, teraz godzinę na tym drugim. I zapowiada się bardzo ciekawa noc. Idę spać do chaty pasterskiej i nie będzie podłogi, nie będzie łazienki, nie będzie łóżka, nie będzie okien, ale <laughs> będzie milion gwiazdek w nocy. Jest naprawdę tak daleko do jakiejkolwiek cywilizacji. W tamtą stronę jest chyba najbliższa osada, jest 25 km do wioski w Andorze. Więc mam nadzieję, że niebo będzie niesamowite, o ile chmury go nie przykryją trochę. Trochę się boję niedźwiedzi, ale jakoś to będzie. Także trzymajcie kciuki. Chyba będę wrzucał co jakiś czas takie przemyślenia na YouTube'a. Dajcie znać, czy wam się podoba. Napiszcie jakiś komentarz, zawsze to jest miłe. Sorry, że taki nieobrobiony, brzydki ten filmik. Pewnie głos jest fatalny, bo wiem, że mój telefon średnio nagrywa głos. Ale nie o formę tu chodzi, tylko o treść. <laughs> Pokażę wam jeszcze dookoła, co tu się dzieje. Tu jest najwyższy szczyt Armenii i za tym jest Armenia. Tam jest Francja, a tutaj po lewej już jest Hiszpania. I tak jak mówię, po horyzont właściwie nie widać żadnego śladu cywilizacji. Jedynym miejscem jest tak naprawdę tutaj ośrodek narciarski, który widać. Jak byłem tam na szczycie, to oczywiście było widać Andorę z drugiej strony i piękne miasteczka, ale po prostu jest cudownie. Także do zobaczenia.